Cześć, mam na imię Paulina, mam 23 lata, przyjechałam z Krakowa, biorę udział w programie Wygraj Efekt Wow. Zawsze marzyłam o długich włosach, ale niestety mam bardzo rzadkie włosy, proste, nie chcą się kręcić. No i na wiosnę postanowiłam coś zmienić, obciąć je, żeby był jakiś nowy kolor. Ogólnie jestem szatynką, zaczęłam farbować na brąz, miałam przez jakiś czas rudy, miałam wygolony bok, bo taka była moda, spodobało mi się to bardzo, a później zaczęłam już cały czas na czarno i w tym kolorze czuję się najlepiej. Na co dzień używam odżywki do włosów, mniej więcej 2 razy w tygodniu. No i wiadomo, szampon, nie prostuję, suszę suszarką, ale rzadko. Wolę raczej mieć mokre włosy, żeby same się wysuszyły. Jestem gotowa na drastyczną zmianę, na ścięcie włosów, zmienienie koloru, na jakieś pasemka i mam nadzieję, że będzie mi się podobać. Mam nadzieję, że Paweł Babicz mi w tym pomoże.
Na sam początek zrobiliśmy sobie wywiad z Pauliną i tak naprawdę określiliśmy priorytety, jakie są dla nas najważniejsze. Pierwszym priorytetem, który dla mnie rzucał się w oczy, to jest przede wszystkim to, że włosy w sekcji przodu przede wszystkim, no można powiedzieć, że ich nie ma. Jest kilka długich włosów, które tak naprawdę wiszą gdzieś tam w przestrzeni i nie bardzo wiedzieliśmy, jak sobie z tym poradzić, dlatego że początkowo Paulina chciała zachować swoją długość włosów. Udało mi się namówić Paulinę po dalszych negocjacjach na to, żeby skrócić te włosy znacznie. Następnym priorytetem było zagęszczenie tych włosów. Zagęszczenie włosów w sposób taki, że diametralnym cięciem. Diametralne cięcie spowodowało przede wszystkim to, że włosów stało się o wiele więcej, są one witalne, wyglądają ładnie. Jeżeli chodzi o aspekt techniczny fryzury, jest to tak naprawdę fryzura klasyczna z małym pazurem. Pazurem tak naprawdę są dwa cyrkle nad uszami, które są wycięte. Nie są wycięte bez przyczyny. Przyczyna jest taka, że tak jak już wcześniej wspomniałem, mieliśmy bardzo mocno przerzedzone włosy w strefach boku i w strefach przodu. Nie było jak ich uratować, jeśli chodzi o długość. Z tego względu postanowiliśmy wyciąć piękne cyrkle nad uszami, które też super sprawdzają się tak naprawdę w stylizacjach odczesanych. A to też jest priorytet Pauliny, ponieważ lubi włosy odczesane do tyłu, więc jak najbardziej te cyrkle powodują przede wszystkim to, że włosy są uporządkowane, jest ich tam dużo w tym miejscu. Jeśli chodzi o aspekt przodu fryzury, czyli grzywki, tak jak już wcześniej wspominałem, tych włosów też nie było za wiele, były wykruszone, są to włosy troszkę innego gatunku niż włosy z tyłu, często tak się zdarza na głowie. Dlatego zdecydowaliśmy się zrobić delikatną grzywkę półokrągłą, gdzieś mniej więcej na wysokości połowy źrenicy, tak żeby ta grzywka i mogła być odczesana, ale też żeby mogła być zrobiona w stylizacji tak jak to zostało zrobione w stylizacji koktajlowej, czyli szczesana delikatnie na oczy z jakimś lekkim pęknięciem.
Jestem przekonany, że jeżeli Paulina jutro obudzi się, umyje głowę, będzie w stanie stworzyć z tego cięcia stylizację, jaką sobie tylko zapragnie.
Przed dzisiejszą metamorfozą rozmawiałam z Pauliną. Dowiedziałam się, że od dłuższego czasu farbuje swoje włosy koloryzacją nieprofesjonalną. Włosy były bardzo mocno zapigmentowane ciemnym kolorem. Struktura włosów była bardzo delikatna, włosy były uwrażliwione na końcach, dlatego też nie zdecydowałyśmy się na całkowitą ich dekoloryzację, lecz wprowadzenie drobnych pasm w całość włosów z mocniejszymi refleksami w strefie grzywki. Paulina ma wyrazistą urodę, dlatego dobrze wygląda w zdecydowanych kolorach. Refleksy, które wprowadzimy, będą w kolorach petrol. Refleksy dadzą nam ciekawy efekt, efekt trójwymiarowego koloru, zwiększą nam optycznie objętość włosów i podkreślą urodę, charakter Pauliny oraz cięcie, które wykonał dzisiaj Paweł.
Z dzisiejszego programu oczekuję lekcji malowania się, wskazówek od pani Doroty, czego powinnam używać, jak zakrywać przebarwienia, żebym wyglądała lepiej, świeżo i młodo.
Paulinę początkowo widziałam tylko na zdjęciach i wydawało mi się, że ma bardzo ostrą urodę. W momencie, kiedy się spotkałyśmy, zauważyłam, że Paulina ma piękną twarz i przede wszystkim problemy ze skórą. Same oczy oczywiście są jej atutem, jednak skóra wymaga bardzo dużej pielęgnacji i to nie jest tylko pielęgnacja taka kosmetyczna, ale też zakrywanie niedoskonałości, czyli tak zwana neutralizacja skóry, która jest potrzebna do zrobienia makijażu. Paulina przede wszystkim ma bardzo delikatne przebarwienia na skórze i sińce pod oczami. To są dwa takie elementy, które należy zakryć przed zrobieniem jakiegokolwiek makijażu. Makijaż dzienny u Pauliny pomyślałam, że przepięknie będzie wyglądał, jeżeli będzie bardzo naturalny. Chciałam podkreślić tylko i wyłącznie jej kości policzkowe, rozświetlając je delikatnie pudrem opalizującym. Nałożyłam odrobinę różu. Oczy są potraktowane tylko i wyłącznie naturalnym cieniem. Podkreśliłam jej lekko opadającą powiekę takim bardzo delikatnym pudrowym różem, ponieważ jest typem zimnym, więc wszystkie kolory bardziej zimne do niej pasują. Na linii rzęs dałam odrobinkę, dosłownie odrobinkę szarości, podkreślając linię rzęs. Wytuszowałam rzęsy i nałożyłam odrobinę błyszczyku. Stylizację koktajlową potraktowałam trochę inaczej. Zrobiłam jej bardzo mocne kreski na górnej powiece. Podkreśliłam brwi i oczywiście dałam kolor na usta, ale nie był to taki dominujący kolor. To był oczywiście taka czerwień pomieszana ze śliwką, taki bardzo delikatny odcień, nie bardziej szminki, a błyszczyku takiego, który był lekko matowy. W stylizacji wieczorowej u Pauliny zaznaczyłam bardzo mocno oczy, ze względu na to, że chciałam podkreślić jej charakter i przede wszystkim Wieczór u kobiety, a wiemy doskonale, że kobieta lubi być atrakcyjna, lubi być kokieteryjna, a smoky eyes, które zastosowałam akurat u Pauliny, daje jej ten charakter.
Było to dla mnie niesamowite przeżycie, ponieważ nigdy nie miałam tak krótkich włosów. Bardzo mi się mój nowy wizerunek podoba. Włosy są praktyczne i jestem zadowolona. W całym efekcie wow zależało mi na tym, żeby nie odchodzić od mojego koloru włosów, ponieważ jestem przyzwyczajona do ciemnego i czuję się w nim najlepiej. Aczkolwiek refleksy, które dodano mi do całej fryzury, bardzo mi się spodobały. Wiem, że moje oczy są duże. Pani wizażystka, która dzisiaj ze mną pracowała, pani Dorota, sprawiła je jeszcze większymi i pokazała, jak mogę je ubarwić. W trakcie programu dowiedziałam się, jak robić lekki, codzienny makijaż bez zbędnego obciążania cery. We wszystkich stylizacjach najbardziej spasowały mi dresy i bluza, ponieważ najlepiej się w nich czułam i na co dzień wybieram taki strój. Udział w programie Wygraj Efekt Wow dał mi nową fryzurę, nowe poczucie kobiecości i odwagę. Polecam program wszystkim kobietom, które boją się lub nie mają czasu zmienić swojej fryzury, a są gotowe na nowe zmiany.
Polecam wszystkim stylistom udział w Efekcie Wow, ponieważ jest to dobra zabawa i super doświadczenie.